Cześć, witajcie w pierwszym programie. Nagrywam z tego samego miejsca, dlatego że nie nagrałem początku swojej podróży, gdyż no, to była bardzo męcząca podróż. Naprawdę no, wysilałem się, żeby e, prawda, przygotować się do tego, potem lot, potem kolejny lot, e, potem chodzenie wiele godzin po mieście. Trochę tam nagrałem, trochę porobiłem zdjęć. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś je zmieścić w tym pierwszym nagraniu dodatkowo. Jeżeli nie, no to trudno, przepraszam, montaż będę robił dopiero za chwilę. Przypominam o tym, że założyłem dla Was Patronite'a, żebyście mogli mnie wspierać i odbierać za to różnego rodzaju nagrody. Także nie przedłużając, zachęcam do wspierania na Patronite, łapkowania filmików w górę, jeżeli Wam się podoba, subskrybowania, klikania w dzwoneczek i przechodzimy do programu.
异物及食品有相关疑虑问题，请至检疫柜台询问相关作业。
Zobaczcie, metro w Pokemony. A na zewnątrz jeszcze lepiej to wygląda, może mi się uda nagrać. Fajnie. No to dzień dobry Taipei. Tak mnie witają tutaj. No i co do hotelu? Siemanko. Skłamałbym, że powiedziałbym, że robimy dzisiaj spontan po prostu, bo nie robimy do końca spontanu, dlatego że ja wczoraj przyleciałem. Nie chciałem w takim stanie nagrywać dla was trochę, no bo od razu z samolotu po kilkunastu godzinach lotu, najpierw do Wiednia, <clears throat> potem do Taipei, a potem osiem godzin chodziłem na piechotę, wszędzie gdzie się dało. No i pokażę wam miejsca, w których byłem wczoraj, plus wybierzemy się w kilka nowych miejsc. Także zapraszam. Ludność Tajwanu to około dwadzieścia trzy miliony pięćset tysięcy osób. Na Tajwanie zarejestrowanych jest ponad czternaście milionów motocykli, w tym skuterów, więc prawie jeden skuter przypada na osobę dorosłą. Bardzo ważnym środkiem transportu dla osób mieszkających na Tajwanie jest skuter. Dlatego też skuterów jest tutaj tak dużo. Czasem jak na dłuższym skrzyżowaniu zatrzymają się skutery, to ich jest może nawet sto czasem. Jest to niesamowity widok, ale strasznie głośno, no bo nie oszukujmy się, no wiadomo, jak to były motory, to jeszcze gorzej, ale skuter i tak trochę pierdzi, wydaje z siebie dźwięków, a jak ich sto jest czy pięćdziesiąt, to są niesamowite takie mm, Akumulujące się te dźwięki na siebie i to takie mrowie się robi, takie jakby pszczoły były w jednym miejscu. No, doszliśmy, bo jesteśmy blisko, w sensie wynająłem e, hostel, e, nie jakiś super, taką, no, można powiedzieć, klitkę, ale na nic innego mnie nie było stać, e, w centrum. W centrum, żeby na początek e, tutaj ogarnąć, jeżeli mi się uda, wszystko w centrum. No a jak nie, no to na obrzeżach gdzieś poszukamy sobie noclegu. Mam jeszcze trzy dni, to znaczy trzy noce. Wczoraj próbowałem załatwić sobie nocleg, no to tutaj w centrum to się nie da za godziwe pieniądze. Niestety strasznie drogo jest. Znaczy nie narzekam jakoś szczególnie, no bo tu się zarabia też więcej, a ja też przyjechałem do pracy, co by nie mówić. To na spokojnie byłoby mnie na to stać, ale jednak chciałbym też trochę pozwiedzać i nie wydawać swoich pieniędzy za dużo, w sensie oszczędności, bo też ich jakoś gigantycznie dużo nie mam. Słuchajcie, weszliśmy na teren parku, to wam pokażę kawałek parku i muzeum, w którym wczoraj byłem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany muzeum samym w sobie, no to ja wam, yy, no znaczy wstawię po prostu na swój fanpage na Facebooku, yy, w opisie yy, tego programu jest link. Tam będą zdjęcia z muzeum, tam będą yy, może nawet nagrania jakieś wrzucę, chociaż nie nagrywałem tam za specjalnie dużo. A w zasadzie to nie są, to nie jest jedno muzeum, tylko dwa, bo kupiłem tutaj w jednym bilet, a od razu dostałem bilet do drugiego, więc w zasadzie było tam bardzo dużo ekspozycji bardzo różnych. O megalodonach były, e, o kulturze Tajwanu, o tym, w jaki sposób e, tutaj oni się osiedlili, tak? O czasach japońskich na Tajwanie, więc wszystko, wszystko jest. A teraz wam pokażę, jaka to piękna jest, e, no, architektura, to bym za dużo powiedział, bo to tylko jedno muzeum, ale jaka tutaj jest bioróżnorodność, w sensie jak tutaj wygląda klimat też, w sensie, no bo nie poczujecie tego, ale możecie zobaczyć, jakie drzewa tu rosną. Zobaczcie, takie typowo kojarzone z jakimiś tropikami. Ja też się nie znam jakoś dobrze na e, przyrodzie, w sensie na drzewach. Może kiedyś, jak jeszcze uczęszczało się na lekcje e, tego biologii, czy na lekcje przyrody, to tam gdzieś było trochę o drzewach e, nie pochodzących z naszego, e, z naszego regionu. A tutaj no takie typowo drzewa kojarzące się właśnie nam z ciepłymi krajami. No i rzeczywiście tu jest ciepło, bo tu jest dwadzieścia stopni. Ja też trochę się ubrałem cieplej ze względu na to, że nie wiem, co będzie potem. A ma padać, ma padać długo. O, pokażę wam mapkę. Podobają mi się te obrazki ichniejsze, są takie plastyczne. E, zabiorę was w ogóle dzisiaj jeszcze na chwilę do Chiang Kai-sheka. O, zobaczcie, można dostać mandat za dokarmianie wiewiórek i gołębi. Od tysiąca dwustu do sześciu tysięcy nowych dolarów tajwańskich, więc to nie jest mało, bo tysiąc to jest sto pięćdziesiąt złotych, więc łatwo policzyć, jaka to będzie kara, jak zapłacimy sześć tysięcy, prawda? Tutaj normalnie sobie rybki pływają. Akurat ich z tej strony nie widzę, tam z drugiej widziałem, ale daleko.
Ale rybki też pływają w innych miejscach tutaj, gdzie zabiorę was i pokażę, jakie są ładne i jakie duże, dorodne. No, tak jak widzicie, raczej ludzie chodzą, znaczy raczej, no wszyscy chodzą tu w maseczkach, oprócz mnie. Może widziałem dwie osoby na kilka tysięcy wczoraj, które tych maseczek nie nosiły. O, tutaj nie noszą maseczek, bo ćwiczą. Bardzo fajnie. To jest y, typowo właśnie takie chińskie, tutaj tajwańskie, że ludzie starsi ćwiczą y, sobie rano. Y, ludzie też na emeryturze głównie mają swoje miejscówki, ćwiczą dużo. O, tam byłem wczoraj w tym muzeum, bo już tutaj po prawej stronie pokazuję wam to muzeum pierwsze, tamto jest drugie, widać dinozaury. No i właśnie była tam wystawa również poświęcona e, no, dinozaurom. No, też wrzucam zdjęcia tam. Może tutaj rzucę kilka przebitek, żebyście wiedzieli, o co chodzi. A tutaj jest to muzeum z... Może żebym nie przekręcił nazwy, tutaj wam pokazuję nazwę tego muzeum na dole. Albo zaraz też podejdziemy do tabliczki, bo ja nie chcę przekręcać nazw, żeby potem ktoś mnie nie poprawiał, bo na pewno osoby zaznajomione z tematem będą potem się ze mnie śmiały. Aczkolwiek ja zawsze zwiedzam na spontanie. No, poza dzisiaj, chociaż to też jest w pewnym sensie spontan, bo wczoraj to tylko chodziłem, chodziłem. To jest park pokoju. Jak to tutaj ktoś to nazwał. O, zobaczcie, takie coś spadło sobie takiego. Takie liście właśnie, tak jak mówiłem, w tym klimacie. No i co? No i mamy muzeum, tę wystawę taką megalodonów mamy, mamy jakieś takie początki tych aborygenów tutaj, z tego co widzę. Fajnie, że jest przetłumaczone wszystko na angielski, bo ja niestety, no nawet gdyby były uproszczone znaczki chińskie, czyli te, których ja się uczę, to i tak bym nie zrozumiał wszystkiego, może jakieś poszczególne znaki, wyrażenia, ale tym bardziej nie rozumiem znaków y, tradycyjnych chińskich. One są o wiele trudniejsze od tych y, uproszczonych. E, czapki z głów przed ludźmi, którzy znają jedne i drugie, nie będąc Chińczykami, czy Tajwańczykami, jak niektórzy się tu określają. Może powinienem jeszcze powiedzieć trochę o locie, jak było, bo nie wszyscy przecież wiedzą, jak to wyglądało w moim przypadku, tym bardziej, że ja to mówiłem tylko znajomym i rodzinie. No to tak, o piątej trzydzieści jakoś wyszedłem z domu, a że mieszkam blisko lotniska w miarę, tak nie wiem, dwadzieścia trzydzieści minut, no to co? No to wylot miałem o godzinie siódmej dwadzieścia, no to wszystko zdążyłem. I jeszcze biegłem na ten samolot, bo myślałem, że się okazało, że szybciej zrobili boarding, a okazało się, że był opóźniony jeszcze dwadzieścia minut. No więc trochę słabo. Natomiast e, potem do Wiednia. No w Wiedniu dwie godzinki posiedziałem, no i potem lot do e, Tajpej. Podczas lotu oczywiście przekąski, picie, e, można powiedzieć dwa obiady, no bo tak, e, taką to miało konsystencję, w sensie e, sycące były te dwa posiłki spore. E, wziąłem sobie kurczaka i wołowinę, to znaczy za pierwszym razem wołowinę, potem kurczaka. No i jakoś doleciałem, tylko że zameldowałem się tak, że będę jakby następnego dnia i przecież check-in było o szesnastej, myślałem, że długo <laughs> będzie mi się schodziło z dojazdem z lotniska. No i tak, kupiłem kartę SIM na trzy miesiące za trzy tysiące dwieście nowych dolarów tajwańskich. Nie, przepraszam, za mniej. Za dwa tysiące sto kupiłem, bo tam na pół roku było za trzy tysiące sześćset. Za dwa tysiące sto kupiłem, no więc zapłaciłem takie trzysta dwadzieścia złotych za trzy miesiące internetu, dzwonienia i tak dalej. I co? No i myślę, że tyle mi starczy, bo to jest nielimitowany internet, więc w zasadzie czemu miałby nie starczyć, jak jest nielimitowany. No i potem kupiłem sobie talon na wyjazd, znaczy na przejazd do centrum Tajpej. Zapłaciłem za niego sto pięćdziesiąt właśnie nowych dolarów tajwańskich, dwadzieścia dwa złote pięćdziesiąt groszy. I on wygląda jak żeton, już wam pokazuję. Więc to było śmieszne, bo potem trzeba było go po prostu na stacji wrzucić, wychodząc. A potem już tylko do hostelu zostawić rzeczy o godzinie siódmej czy ósmej, już nie pamiętam, o której tam byłem. No i potem chodziłem, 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 trochę nagrałem, więc może dorzucę do tego nagrania tutaj, o ile nie pójdę w te miejsca, w których wczoraj byłem, do wszystkich w sensie. No i co? I poszedłem później do, e, przypadkiem zupełnie, do katolickiej księgarni, tam porozmawiałem z ludźmi, okazało się, że ksiądz był akurat w środku, więc porozmawiałem tutaj o życiu religijnym chwilę, e, o tym, czy może mają jakieś miejscówki do spania dla e, właśnie osób przyjeżdżających, no bo wiadomo, przy kościołach, klasztorach są takie, a okazało się, że Dominikanie mają <laughs> bardzo duże ceny, takie no przekraczające moje możliwości, bo to było ponad dwadzieścia tysięcy miesięcznie za pokój, a to jest bardzo dużo, bo tutaj można spokojnie za tam dwanaście wynająć. I co? No i trochę porozmawiałem z różnymi ludźmi, podzwoniłem i tak dalej, ale o tym, to jest nudne, więc nie będę wam o tym opowiadał. Powiem o rezultatach, jak już coś z tego wyjdzie. Dzisiaj będziemy jechać też na uniwersytety, podpytywać o zakwaterowanie, o kurs języka, no bo co mi szkodzi tak naprawdę pouczyć się tego, tego tradycyjnego, tak, chińskiego. To znaczy w mowie jest ten sam, tylko że tutaj inaczej inny mają akcent. Na przykład zamiast szy pekińskiego mówią sy. A tutaj ludzie do pracy idą, bo tu metro jest obok. Zaraz wam je pokażę. No i ten pomnik za mną, zobaczymy, kto to jest, bo jeszcze tego nie wiem.
No, tak jak myślałem, to jest Konfucjusz, czyli Kongzi, czy nie wiem, czy dobrze wymawiam, bo tak tutaj pan mi po tajwańsku powiedział, jak się wymawia, bo zapomniałem. No i co? No Konfucjusz wiadomo, no. Filozoficzne podstawy myślenia typowo chińskiego. Tutaj po lewej pan mi podpowiedział, jak się to mówi, w sensie jak się mówi na Konfucjusza po chińsku. No i co? I to była jedyna osoba, którą dzisiaj widziałem bez maseczki. Wszyscy inni noszą, chociaż nie trzeba, bo od pierwszego grudnia nie trzeba nosić maseczek na Tajwanie. W związku z czym ja tego nie robię i staram się w ogóle nie nosić maseczki. Znaczy nie dlatego, że jestem jakimś wielkim buntownikiem, bo jak ktoś mi powie, czy mógłbym założyć, to ja to robię, bo nie mam z tym problemu, żeby uszanować, e, prawda, jakąś instytucję publiczną, e, czy prywatną, czy kogokolwiek, kto, prawda, poprosi mnie o coś, bo jeżeli mnie o to prosi, no to jest jakiś powód, żebym to zrobił, więc to robię i nie będę się buntował, bo ja nie muszę chodzić w te miejsca. Jeśli bym był, prawda, wielkim przeciwnikiem maseczek, no to bym po prostu w te miejsca nie chodził, a nie kłócił się z ludźmi o to, że muszę swobody swoich bronić. Nie, nie muszę po prostu chodzić w te miejsca, tak? Gdyby to była Polska i miejsca publiczne, no to jeszcze bym mógł się kłócić, ale jestem w obcym kraju, więc tego nie robię. No i bardzo fajnie to wygląda. Ludzie sobie przychodzą, jedzą, siedzą na telefonach przy jakichś postaciach. Nie będę im przeszkadzał. Tutaj taki bardzo ładny budyneczek z, z czterech stron otoczony właśnie takimi miejscami, gdzie możemy sobie usiąść, coś zjeść. Wróbelki sobie latają. A ja przejdę się dookoła tego, wam pokażę jakby widok na park. To jest pięknie po prostu. Znaczy, tak myślę, że, że to jest piękne. I, i tak uważam, że, że tak jest. Natomiast nie wszystkim może się podobać taki klimat, bo tu jest trochę duszno. Ogólnie chwaliłem Tajwańczyków za to, że utrzymują porządek, ale widzę, że tutaj fajeczki, piwko jest. Niemniej jednak jest tego zdecydowanie mniej niż w Polsce. To znaczy w Warszawie, jak po Warszawie się przejdziemy, to jest o wiele, o wiele więcej syfu. No i wydaje mi się, że po prostu tutaj raczej ludzie dbają o porządek, dlatego że jak spojrzymy na to, w jaki sposób zachowują się w miejscach publicznych, na przykład jak wychodzą z metra, to tam nie ma przepychania się. Tam każdy po kolei staje w kolejce i idzie po prostu. To znaczy taki wężyk się robi, jak ktoś jest z przodu, no to idzie do przodu. Jak ktoś, załóżmy, wyjdzie później z metra, to nie pcha się tam, gdzie ci ludzie, którzy, prawda, stoją gdzieś już pod wejściem do, do schodów, na schody, Tylko yy, idzie na koniec kolejki, nawet parę metrów się cofa. W Polsce nie do pomyślenia, prawda? Czasem jak tutaj przechodzę sobie różnymi uliczkami, gdzie jest tak trochę więcej zieleni, to tak y, ciekawe zapachy wydają z siebie y, różne roślinki. Y, I czasem mi się wydaje, że to są takie rzeczy, wiecie, zwilgotniałe, takie po prostu, że to jest za dużo wilgoci w jakimś miejscu i to już wydziela jakiś zapach y, z siebie. Więc, y, więc tak myślę, że, że to może być właśnie spowodowane zbyt dużą wilgocią. Widziałem wczoraj wlepkę, słuchajcie, myślałem, że to jest wlepka nacjonalistyczna, okazuje się, że to jest wlepka policji, bo właśnie jestem obok komendy, wam pokażę. No powiedzcie, czy to nie wygląda jak taki orzeł ten rzymski, trochę uproszczony w gołębia, a symbol na górze to prawda, no element flagi Tajwanu, ale też symbol Kuomintangu. Mówiłem o tym dźwięku. Taki, prawda, takie mrowie się robi. W zasadzie jesteśmy niedaleko, bo tu wszystko jest blisko z tych miejsc, w których wczoraj byłem. Nie, nie, nie chciałem odchodzić parę kilometrów, żeby potem wracać, nie widząc nic jakby dookoła, więc się trochę kręciłem. E, ładnie te budynki wyglądają. Niektóre naprawdę no, na bardzo stare. I pewnie niektóre z nich są bardzo stare, bo trzeba pamiętać, że to nie jest tak, że historia Tajwanu zaczyna się wraz z ucieczką Chiang Kai-sheka. To jest historia przedkolonialna, to jest historia kolonialna, portugalska, holenderska, hiszpańska przez chwilę, co tam dalej jeszcze, historia okupacji japońskiej, tak? Japończycy, no bez nich to jest śmieszne, nie dokonałaby się tutaj częściowo oczywiście rewolucja przemysłowa i to, że było do czego uciekać, bo jak Tajwan powrócił do Chin, no to tam coś było, tak? Był prąd, fabryki, ludzie mieli co robić. Więc to ułatwiło Changowi na pewno robotę, dlatego tutaj Japończycy są może nie kochani, ale na pewno lubią Japończyków. To jest dziwne, ale jak rozmawiałem z ludźmi, mówię, no ale dobra, ale masakra w Nankinie to co, wam nie przeszkadza już? Przecież dla was Japończycy to tacy Niemcy dla nas Polaków. No i było zdanie, no tak, tak, no ale są inne jeszcze, prawda, rzeczy, no niuansowali to wszystko. Rozumiem to, ale chyba bym nie podzielał tego zdania jako osoba, która tu mieszka, no bo też trzeba rozróżnić, niektórzy się uważają za Tajwańczyków, inni uważają się za Chińczyków, ale to raczej starsi ludzie. Poznałem pana, który urodził się jeszcze przed H R L-em, przed, przed tym wszystkim na kontynencie i miał bardzo złożoną tożsamość, dużo różnych przemyśleń, o których no po prostu nie rozumiem ich do końca, ale zobaczymy, może zrozumiem w przeciągu następnych kilku miesięcy. Tu zaraz będzie zielone, mam nadzieję. To bym wam z bliska pokazał, jak skutery jeżdżą. Ale jak widzicie, tu jest ta główna brama, już blisko niej jesteśmy. O, teraz tutaj skutery jadą.
Dobrze, pan mi dał znać, że e, jedziemy, idziemy e, dzwonkiem i zaśpiewem swoim. Zobaczcie, niesamowita ilość skuterów. Tu skutery, pełno skuterów, pełno, pełno tego wszystkiego. Niesamowite, niesamowicie dużo. Fajnie to wygląda, naprawdę. No jeszcze więcej, jeszcze więcej skuterów. No po prostu e, miasto e, jest <laughs> ich pełne. Trzeba też uważać w mniejszych uliczkach, one potrafią, to znaczy one, no kierowcy, tak, którzy kierują, jechać pod prąd. Ze sto skuterów może tu nawet być tak wszystkich. Niesamowite. No i oczywiście no lepiej, żeby to były skutery niż samochody. A tu już pod główną bramą pokażę wam, jak biegają sobie ludzie w maseczkach, dwie osoby, dwie osoby bez. Coraz więcej bez, masecz-, bez maseczek ludzi widzę, na szczęście, no bo to już tak dziwne się robi. Jest bardzo duża ta brama. Naprawdę ciężko w obiektywie, jak tak patrzę przez niego, zrozumieć, jakie to jest wielkie. Naprawdę to jest olbrzymie, po prostu nie wiem, ile to pięter jest, ale na pewno kilkanaście. No i idziemy do Changa. Idziemy tędy i tutaj będą te dwie e, hale. Przecież hale to, jak mówię w języku polskim, kojarzy mi się z jakimiś właśnie azjatyckimi halami, w których sprzedają skarpety i majtki, ale nie o takich halach dzisiaj mówimy. To jest jedna. I też przez ten obiektyw wydaje się mała, a to jest gigantyczne. Gigantyczne. Tak samo jak z daleka grobowiec Changa. No po prostu on jest monumentalny i ja jak patrzę na niego, to jest tak, czuję się taki malutki. No to jeszcze ze środka placu, pomiędzy dwoma budynkami wam pokażę, jak one wyglądają. Robią wrażenie. Jestem już na górze, jednak dopiero od dziewiątej jest otwarty właśnie grobowiec Changa, ale mam dla was nagranie z wczoraj, więc myślę, że nie obrazicie się, jak wam pokażę tamto. Pod moimi nogami, tuż tutaj, zaraz, no dobra, w połowie kondygnacji jest symbol Tajwanu, symbol Kuomintangu i już wam pokazuję, jak wygląda ujęcie z góry. Tutaj po środku, ciężko to zobaczyć, ale jakoś fragmentarycznie z tego punktu to widać, wiadomo, z dołu o wiele lepiej. E, właśnie symbol Kuomintangu, symbol e, Tajwanu. No i tak prezentuje się widok z góry. No jest niesamowity, można sobie zrobić sesję zdjęciową i na pewno byłoby to piękne. Ja nie mam fotografa tutaj, ale na spokojnie e, jakieś selfie sobie cyknę zaraz. Nie chodziłem jeszcze tutaj dookoła, ale e, zrobię to z wami.
Zobaczymy, jaki jest widok na wieżę, największy budynek na Tajwanie. Niesamowita konstrukcja. Ostatnio oglądałem program na ten temat. Architekt powiedział wprost, to jest twór obserwacji przyrody. Jakby to jest piękne, no bo e, na przykład Kościół tego naucza, że e, obserwując naturę jesteśmy w stanie robić rzeczy piękne, a to, co rodzi się w głowie człowieka, jest bardziej kruche niż obserwowanie tego, co jest doskonałe. Więc natura jako doskonałość właśnie stworzona, czy jako coś doskonałego stworzonego przez Boga jest godne naśladowania i tak stworzono właśnie największą wieżę e, na Tajwanie. Niestety jesteśmy za nisko, żebyście zobaczyli tę wieżę, bo nam zasłaniają inne budynki, które są wyższe, no i drzewa, które również są wyższe niż poziom, na którym się znajdujemy, ale na spokojnie, zaraz coś wymyślę. A nawet jak nie wymyślę, to zobaczycie to w innym odcinku.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Zachęcam do oglądania następnych materiałów, do łapkowania w górę, do zostawiania komentarzy, a także do wspierania na Patronite. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!